Słuchajcie, kupiłem tę oto drogą koszulkę amerykańskiej marki Supreme. Kosztowała 1 000 000 złotych. Widzicie ten tutaj to? Widzicie to? Widzicie to? To jest, myślę, że sprzedający mnie oszukał. Napisałem mu, że ma mi zwrócić 99% wartości tej koszulki albo robię mu callout. Zwrócił mi te pieniądze, a jutro idę sobie kupić nowe Lambo. Siemaneczko kochani, witajcie w tym oto odcinku. Callouty, callouty, callouty. Callouty ogarnęły całe środowisko streetwearowe. Jeżeli jeszcze nie wiecie, czym jest dokładnie callout, jest to post na grupie facebookowej zazwyczaj, który jest wstawiony przez osobę, która została oszukana, przynajmniej teoretycznie, przez sprzedającego albo nawet czasami na kupującego, na wszystkich, którzy cię oszukali w dealu, zachowali się nie tak, jak po prostu było trzeba, nie tak, jak umowa stanowiła. Czy to przedmiot nie dotarł, czy to w ogóle przedmiot nie został wysłany, ktoś po prostu wziął kasę, czy to przedmiot przyszedł w złym stanie, w innym stanie niż miał przyjść, czy inny przedmiot, czy ktoś w ogóle na przykład nie zapłacił za to, a ty dla niego trzymałeś coś, co się zepsuło, nie wiem, coś tam się z tym stało. Zawsze możesz zrobić tak zwany callout. I teraz tak, callouty w swoim ogólnym przeznaczeniu miały służyć temu, żeby wszyscy jakby no dobrze się ze sobą dogadywali, sprzedający byli ok, kupujący byli ok i żeby tych calloutów po prostu nie trzeba było robić. Chodziło tu o legitność tych ludzi, o to, żeby po prostu inni też nie wpadli na daną osobę i nie zostali przez nią oszukani. Callouty zazwyczaj były właśnie wtedy, kiedy na przykład coś było niezgodne z umową, coś było zniszczone i tak dalej. Z tym, że ostatnimi czasy callouty według mnie są naturalną częścią deala i jeśli nie zrobisz callouta, no to już po prostu to nie ma deala. Dlaczego? Zauważyłem, że wielu z Was, wielu z Waszych kolegów, wielu ludzi, których widzę na grupach, traktuje callout jako potencjalny sposób na dodatkowy kurwa rabat na daną rzecz. Tyczy się to głównie rzeczy używanych, czyli myślę w większości deali na grupkach, ale nawet uważaj, rzeczy nowych uważajcie, bo na przykład jesteś oszukany, bo kupujesz używaną koszulkę, załóżmy, i jest tam jakaś plama, którą załóżmy można zeprać, tak? I nie spierasz tej plamy, nie wrzucasz tego do prania, tylko robisz callout, bo przecież wiadomo, że trzeba robić callout. Mówisz, że o kurna, ten koleś nie chce się dogadać ze mną, patrzcie, czy tutaj ile powinienem żądać zwrotu. I to jest też taki fajny myk ostatnio, czyli ile powinienem żądać zwrotu. Wrzucasz zdjęcia rzeczy używanej, tak, koszulki, która była oceniona na 7 na 10 albo 8 na 10, a wygląda rzeczywiście jak kurwa 8 na 10 i wrzucasz, ile powinieneś mieć zwrotu. Bardzo często i bardzo dobrze ludzie wyśmiewają takich ludzi w komentarzach i kasuje post. Z tym, że ludzie, którzy od razu sobie kupują, załóżmy, koszulkę, patrzą na nią, patrzą na nią nie wiadomo jak i oczekują, jakby ona była nowa, a kupili używaną.
Ja wiem, że niektóre wady, takie jak jakaś dziura, coś jest poplamione, to nie da się tego odeprać, coś jest po prostu wygląda jak szmata, tak nie powinno być i tutaj callout jest no, zasadny. Jednakże ja widzę po prostu, że większość ludzi dealujących na grupkach myśli sobie, kupię tą używaną koszulkę, ja w sumie widzę na zdjęciu, że tam jest jakaś plama, ale ja napiszę, że sprzedający tego nie napisał i ja zrobię callout. I jak kupię ją załóżmy za stówkę, no to ja zażądam 20% zwrotu i będę ją miał za 80 zł, a sprzedający nie dostanie bana, bo mu zależy na tym, żeby nie dostać bana, te 20 zł to w ogóle nic i będzie się ratował. No, więc jest wiele osób takich, które po prostu robią deala z naciskiem, żeby zrobić tego callouta. Robią callouty o najmniejsze pierdoły, żeby jak najwięcej rabatu ściągnąć, żeby jak najwięcej oszukać. Najlepsze jest to, że na przykład dealują. Koszulka kosztuje 140, próbują się dogadać, dogadują się na 120 z shipem, a później i tak robią callouta i wychodzi ich tam za 90 zł ta koszulka, tak? Najlepsze jest to, że osoba robiąca callout nic nie traci. Co może stracić osoba robiąca callout? Mogą ją wyśmiać w komentarzach, tak? Ale ona usunie posta i ma to gdzieś, bo rzadko kiedy robiąca osoba callout, nawet jej niepotrzebny, dostaje bana. A osoba, przeciwko której wymierzony jest callout, może stracić wszystko, bo zazwyczaj dostaje bana na wszystkich grupkach, na których tam można i tak dalej. Poza tym jest wpisane, że był na niego callout, sprzedaje złe rzeczy, potem ktoś wpisuje jego imię i nazwisko w wyszukiwarkę, on ma po prostu zszarganą opinię i jeżeli nie jest osobą jakąś tam znaną na grupkach z tego, że jest legitna i super, naprawdę robi deale, prowadzi jakieś tam sklepy instagramowe i tak dalej, no to wtedy ma po prostu utrudnioną sprzedaż, bo potem wszyscy mu piszą, ej, patrz, ja znalazłem callout na ciebie i tak dalej. Nawet jeśli to był callout na jakąś koszulkę, nawet jeśli tamten nie miał racji, no to i tak jest callout. I jak już mówiłem, ja rozumiem callouty o rzeczy, które no naprawdę są ważne. To znaczy na przykład brudne koszulki, buty, które są grzybami, a miały być 9 na 10. Naprawdę rzeczy, które są bardzo, no takie, no oczywiste, tak, że zostałeś w oczywisty sposób oszukany, sprzedający nie poczuwa się, więc bum, robisz post i to jest callout. Ale robienie calloutów o każdą najmniejszą pierdołę. Ostatnio widziałem callout o Yeezy. I teraz tak, każdy, kto ma Yeezy i nosi te buty, wie, że pod wkładką, często jak macie różne skarpetki, ja mam takie z H&M-u i to się dzieje na każdej parze mojej czy mojego brata, pod wkładką są takie farfocle ze skarpetek. No taki zostaje taki nalot ciemny. I buty z zewnątrz wyglądają super po noszeniu ich przez miesiąc, a pod spodem, pod wkładką wyglądają po prostu źle. Ten brud tak zwany można po prostu wyczyścić. Bierzesz na przykład, on się zdrapuje, to nawet nie jest syf, to tak jakbyście po prostu chcieli wyjąć to i nic naprawdę się tam nie dzieje. Wystarczy, nie wiem, szczoteczkę wziąć, trochę mydła i to jest 30 sekund roboty i tego nie ma. A ostatnio widziałem callout właśnie na to, koleś to wrzucił, ja tam patrzyłem na te zdjęcia, no mówię, kurna, super te buty, przecież dobrze wyglądają, 9 na 10, no ale wrzucił, że pod wkładką jest taki syf i od razu ludzie zaczęli pisać, nie wiem, czy nie mają tych butów, czy nie wiedzą, co to jest za syf.
Że to jest, kurczę, już 10%, w ogóle to jest grzyb, w ogóle powinniście to wyrzucić. I sprzedający, z tego co wiem, oddał 10%, ale według mnie nie powinien dać tych 10%, dlatego że, sorry, mógł nie zajrzeć pod podkładkę, mógł tego nie wiedzieć, a wyczyszczenie tego to jest 30 sekund. Bądźmy po prostu ludźmi. Bo ktoś mógł czegoś nie zauważyć, takich małych rzeczy, które można zrobić samemu, gdzieś na przykład się coś mogło odkleić, tak, przy podeszwie, ale to jest na przykład 2 sekundy sklejenie tego klejem i koniec. Szczególnie jeżeli na przykład dealujecie rzeczami, które wiecie, że są używane, na przykład koszulka kosztowała 50 zł, tak, i nie jest to jakiś tam item nie wiadomo jaki. Ja rozumiem oczywiście, że wszystko powinno być w naprawdę najlepszym stanie, ale jeżeli nie mówimy o jakiejś mega wartości kolekcjonerskiej, gdzie jakaś tam dziurka naprawdę potrafi zniszczyć całą wartość kolekcjonerską, no to bądźmy ludźmi, jeszcze raz mówię. Ostatnio widziałem najgłupszy callout na świecie, to znaczy koleś zamówił buty z dropu, to chyba były Travisy, nie pamiętam już co to było, to były na pewno buty z Nike'a. Nike ma coś takiego, że wysyła buty w zastępczych pudełkach, właśnie takich jak tutaj. Ja mam tutaj Presto z Off-White'em w takim zastępczym pudełku. Czy mi to przeszkadza? Oczywiście, że nie. I rozumiem, callout na przykład na takie pudełko, jeżeli ktoś sprzedaje te buty i nie powiedział, ma je w ręce, robi ich zdjęcia i sprzedaje i nie powiedział, oczywiście można czuć się oszukanym, bo te pudełka może są fajne, może są super i są kolekcjonerskie. Wiecie, jakiego koleś jednak zrobi callouta na to pudełko? Na początku powiedział sprzedającemu, bo tamten zamówił te buty na Nike, to był pierwszy czy tam drugi dzień, jeszcze ich nie dostał, żeby nie odpakował paczki i on chce mieć nową paczkę, nieodpakowaną w ogóle, taka jak przyjdzie do niego kurier, mu da do ręki, tak samo on ma przylepić nową nalepkę i wysłać. I wiecie, jaki był callout? Callout był taki, że przyszło mu w takim pudełku. Rozumiecie? W takim pudełku przyszło. On otworzył tę paczkę i przyszło mu w takim pudełku. I był callout na sprzedającego, że on go oszukał, że w ogóle powinien mu teraz zwrócić jakieś pieniądze. Ja powiem szczerze, jak to zobaczyłem, złapałem się za głowę. Jak sprzedający, gdzie jest wina sprzedającego w tym, że ten mu nawet powiedział, żeby nie otwierał tego pudełka, a ten od razu tutaj do niego boom, callout na niego robi, bo on mnie oszukał. I nie pomyśli, że no w sumie to może moja wina, bo zazwyczaj każdy otwiera, kurczę, żeby sprawdzić, ale on powiedział, żeby nie otwierać i od razu do niego wysłać. Nie, on był tak przekonany po prostu, że to jest wina tamtego, że nie byliśmy po prostu w stanie wytłumaczyć tej osobie tego i musieliśmy mu dać bana na wszystkich grupkach, bo po prostu ja nigdy nie widziałem głupszego callouta, który byłby po prostu tak oczywisty, gdzie każda osoba z ulicy, która nawet nie wie, że to są Off-White, nawet nie wie, nawet nie musi wiedzieć, że to są buty Nike, możecie sobie dać dowolny przedmiot po prostu tutaj w sprzedaży. Jak osoba sprzedająca miała wiedzieć, że przyjdzie w takim boksie, skoro kupujący chciał, żeby nie otwierać te pudełka, w którym były zapakowane te buty? No po prostu nie rozumiem tego. Jak już mówiłem, sytuacja byłaby zupełnie inna, gdyby on otworzył tą paczkę, zobaczył te buty i wysłał mu je w tym boksie. I wtedy Callout jest zasadny. Tutaj widzieliśmy po prostu jawną chęć zarobku, dodatkowego zarobku na tych butach, bo tam chyba chodziło o jakieś 10% zwrotu, a przy na przykład butach za 2000 to już są 200, jest 200 zł, tak? I nie pamiętam dobrze, czy w tej sprawie nie było jeszcze tak, że tamten chciał przyjąć ten zwrot w sumie tych butów, ale te buty już były droższe, więc temu, co kupił, się nie opłacało i dalej chciał, żeby tamten mu zwrócił pieniądze za tego boksa. Załamałem się po prostu, wiecie? Jeśli już mówię o calloutach, tak szybko powiem Wam, że na grupach streetwearowych i na forach, które były, jest taka niepisana zasada, bardziej to pisana w sumie już w tym momencie, że jeżeli robisz flake'a, czyli na przykład chciałeś coś kupić, długo trułeś dupę i powiedziałeś, nie kupię tego, a sprzedający no jako tako stracił, tak, bo miał kogoś innego na ten item, to wtedy dostajesz bana i to jest spoko. I nawet jeżeli ty na przykład sprzedałeś komuś, załóżmy Travisy za 2000 zł, a teraz kosztują 5000 i mu ich nie wyślesz, bo powiesz, że ktoś ci dał teraz 4,5, to ja rozumiem, to jest takie ludzkie zachowanie, wiecie, każdy chce mieć więcej, to jest dwa razy więcej pieniędzy, a często to jest na przykład 100 zł więcej albo 50 zł więcej, no już mniejsza, ale po prostu to jest zasada streetwearu, że jeżeli do dealu nie dojdzie i z czyjejś winy, takiej jawnej, dostajesz po prostu bana, koniec. Jak już powiedziałem, niektórzy robią za 50 czy nawet za 20 zł na dropach yeezy. Wolą dostać 50 zł niż nie dostać bana. Dziękuję za oglądanie, napiszcie mi o swoich przygodach z calloutami, napiszcie mi, co o tym sądzicie, o czym wam powiedziałem, napiszcie mi, czy rzeczywiście widzicie te dziwne takie callouty, co się dzieją. Zobaczcie moje inne filmy, które o tym traktują, o oszustwach w świecie streetwearu. Oraz zapraszam na następne filmy, napiszcie mi może też na dole, co kupiliście na najnowszym dropie supa, który był w poniedziałek. No i co? I widzimy się w następnym filmie, który już za mniej niż tydzień, a nawet zrobimy coś lepszego, zrobimy live'a. Subskrypcja i łapka w górę.